Urządzenie wielofunkcyjne. Mamy je w ofercie. Ma nakładkę do żywopłotu, pilarkę oraz kosę. Charakteryzuje się tym, że ma o jeden jeszcze segment dłużej i no co ważne, rączka, manetka gazu jest tutaj. To jest wygodniejsze do pracy. Dlatego te nakładki, które montujemy do naszych kos, może nie będą tak wygodne jak przy urządzeniu wielofunkcyjnym, ale jeżeli nie mamy tej pracy dużo, używamy to sporadycznie. Za te sto parę złotych kupić taką nakładkę i można wykonać pracę taką, jak tam chcemy sobie. Nakładka do żywopłotu ma dodatkowo fajną funkcję. Do dziewięćdziesięciu stopni regulację kąta. Nie omieszkam wykorzystać tego zaraz i sprawdzić, jak będzie wyglądało przycinanie w poziomie, bo w pionie już sobie przerobiliśmy. No, ruszamy. Dzięki nakładce do żywopłotów robota szybko poszła. Czas można poświęcić teraz na zabawę z ulubieńcem w ogrodzie. Tak!